Dzień dobry, witam Państwa w Świetlicy Wiejskiej w Piekarach, w gminie Sulmierzyce. Jesteśmy tutaj taką lokalną społecznością. Mamy dwie organizacje. Jedną jest Stowarzyszenie Nasze Piekary i druga niedawno powstała Koło Gospodyń Wiejskich w Piekarach. Ja jestem prezesem stowarzyszenia, koleżanka Jola Pazera jest przewodniczącą Koła Gospodyń. Wystawiamy nasze lokalne produkty na imprezach organizowanych przez gminę Sulmierzyce. W najbliższym czasie taką okazją będą targi 12 maja, na którym też będziemy wystawiały swoje produkty i będziemy częstowały przybyłych gości. Oprócz tego jeszcze pozyskujemy różne środki, przeważnie to z gminy Sulmierzyce, która nas wspiera bardzo. Są to środki na nasze wycieczki, na zajęcia różne artystyczne, na rękodzieło.
Ja też chciałbym serdecznie tutaj powitać wszystkich zebranych. Nazywam się Radosław Kijak, jestem członkiem Stowarzyszenia Nasze Piekary, jak i członkiem Koła Gospodyń Wiejskich. Jestem również radnym gminy Sulmierzyce. Jestem bardzo zaangażowany w działalność tutaj naszych tych dwóch i stowarzyszenia, i Koła Gospodyń. Z tego względu, że tutaj się urodziłem, wychowałem i bardzo miła mi jest tutaj <clears throat> atmosfera, jaka panuje w naszej miejscowości. A dlaczego takie instytucje powinny tutaj u nas działać? Wydaje mi się, że dzisiaj, gdzie internet zdominował cały świat i wszyscy jesteśmy zamknięci w domu, pokazanie się tutaj właśnie, żebyśmy razem docenili jeden drugiego, wspólnie porozmawiali, powspominali fajne czasy. Wydaje mi się, że to jest bardzo dużo, żeby człowiek odnalazł drugiego człowieka, wspólnie ze sobą porozmawiali. Dlatego taka działalność w dzisiejszych czasach jest, wydaje mi się, bardzo mile widziana i pożądana.
Ja też chciałabym właśnie powitać tutaj wszystkich zebranych. Ja już jestem sołtysem, jeśli się nie mylę, piątą kadencję tu w naszej wsi. Powiem, ja tu pracuję piąty rok, bardzo mi jest tu miło i bardzo miło przychodzę tutaj do pracy. I jak mówię, teraz jeszcze chciałam może tu koleżankę uzupełnić, że my teraz będziemy gotować na te dni targi rolnicze, będziemy właśnie gotować, pieczemy ciasto, to tam jeszcze w tej chwili mam nieuzgodnione, najczęściej naszą dziale to jest jak bogracz, tak nasza zupa, to jest taka nazwa, ale ona jest, powiem, taka lokalna, że my żeśmy coś tam z jednej zupy dołożyliśmy, coś z drugiej, także taką gotujemy i z tego wiemy, że nam że smakuje i pewnie teraz też to będzie ugotowane, no jest jeszcze trochę czasu, jest, I też co możemy, to te rękodzieła też zabieramy ze sobą. Tu koleżanka Teresa właśnie omaluje te obrazy przepięknie. Z tyłu mamy jeszcze plac zabaw, to też tutaj dzieci. I ostatnio widzę, że taki jest boom, zauważyłam, na takie imprezy dla dzieci małych, bo mówią, tu jest, z tyłu jest plac zabaw i czasami teraz na lato czuję, że to <laughs> będzie głośno. I naprawdę, bo jest miła tutaj taka sala, jest przyjemna i kuchnię mamy wyposażenie, także jest miło.
Dzień dobry, nazywam się Teresa Raczyńska. 3 lata temu mieliśmy zajęcia z panią plastyk z Sulmierzyc i zaszczepiła mnie malowaniem na płótnie. Najpierw na szkle troszkę i później na płótnie. No i do tej pory trwa ta moja troszkę pasja i bardzo mi się to podoba. I to nie są wszystkie obrazki, bo są dużo już i po świecie, pojechały nawet daleko.
Ostatnim w sumie taką inicjatywą naszą tutaj było powołanie Koła Gospodyń Wiejskich. Tutaj jest ze mną pani prezes, pani Jola Pazera. Była to bardzo naprawdę szybka decyzja, żebyśmy to koło powołali. Dostaliśmy, tak jak większość kół, dotacje z państwa, z Agencji Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa. Dzięki tym też pieniążkom mamy możliwość właśnie rozwijać się, wspieramy swoje zainteresowania. No nie ma się co tutaj czarować, że no też jest to jakaś pomoc, która no nie tylko możemy liczyć na naszą gminę, ale też no, na państwo, na rząd, który zadeklarował się nam pomóc w takiej działalności.
Szanowni Państwo, w imieniu gminy Sulmierzyce zapraszam na pierwsze targi rolno-ogrodnicze, które odbędą się 12 maja na nowo wybudowanym targowisku Mój Rynek w Sulmierzycach. Targi to doskonała okazja do zrobienia zakupów ogrodniczych i sadowniczych, jak również okazja do tego, żeby poznać szeroką ofertę wystawców. Udział w targach zapowiedziało wiele stowarzyszeń i kół gospodyń wiejskich, które przygotują dla Państwa potrawy lokalne. Już dzisiaj w ich imieniu zapraszam na degustację potraw. Na scenie zaśpiewają dla Państwa zaprzyjaźnione zespoły ludowe: Jankowskie Wolanki, Trębaczewianie i Kiełczygłowianie. Na scenie zatańczą dziewczynki z zespołu Czadersi, zatańczą również marżonetki Viva. Zagrają dla Państwa dwie orkiestry dęte: Młodzieżowa Orkiestra Gminy Sulmierzyce, jak również Orkiestra z zaprzyjaźnionego miasta Sulmierzyce. Szanowni Państwo, 12 maja spotkajmy się w Sulmierzycach. Już dzisiaj zapraszam Państwa do zrobienia pięknych zakupów, jak również do wspaniałej zabawy.
Witam Państwa serdecznie w siedzibie najmłodszej z organizacji, która powstała w gminie Sulmierzyce.
Jest to stowarzyszenie, zawiązało się w miejscowości Ostrołęka. Możemy podziwiać piękną salę, siedzibę tego stowarzyszenia. Dzięki wsparciu gminy, która stawia na właśnie tego typu organizacje, została przebudowana i odnowiona stara siedziba, która była wybudowana rękoma mieszkańców, którzy, można powiedzieć, społecznie zaangażowali się, aby tamta siedziba powstała.
Nasze stowarzyszenie jest młodym stowarzyszeniem, powstało w marcu tego roku, nosi nazwę Sąsiedzi. Jest stowarzyszeniem, w którym aktywnie działają mieszkańcy naszej wsi Ostrołęka i mieszkańcy kolonii Dworszowice. To stowarzyszenie nasze przede wszystkim ma na celu integrację naszego środowiska. Powołane zostało w tym celu, aby to środowisko nasze troszeczkę uaktywnić, żeby też uatrakcyjnić życie ludzi na wsi, żeby wskazać na inne możliwości spędzania czasu wolnego. I ta świetlica będzie, mam nadzieję, takim miejscem, gdzie chętnie będziemy ten czas wolny mogli spędzać.